Temu, jak widać, i w tym roku jest Was bardzo dużo, z czego się ogromnie cieszymy. Brawa dla Was. Zeszłoroczny festiwal był przeglądem takim, którym tylko widownia głosowała na tych aktorów, których uważała za najlepszych. Ponieważ nie było takiej okazji, a nagrodę oczywiście przekazaliśmy, dzisiaj mamy wśród nas laureata ubiegłorocznego festiwalu, Zbigniew Macias, wykonawca roli Don Kichota z Teatru Muzycznego w Łodzi. Jolanta Litwin, laureatka nagrody za kobiece wykonanie roli, to źle powiedziałem, no, za rolę żeńską, ja nie wiem. To nie było męskie zapowiedzenie, ale trudno. Proszę Państwa, przyjedzie na ostatni spektakl naszego festiwalu, nie mogła być z nami przez cały czas. Jej wtedy będziemy bili brawo i mam nadzieję, że ten komplet publiczności zjawi się również na tym przedstawieniu. W tym roku pomyśleliśmy o tym, żeby nasz festiwal był konkursem. Był konkursem na wykonanie roli. Stąd dziś przedstawię Państwu jurorów naszego festiwalu, a są nimi pani Agnieszka Celeda, dyrektor programowy TVP Kultura, pani Katarzyna Groniec, aktorka i piosenkarka, pan Ryszard Minkiewicz, śpiewak, dziekan Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej w Gdańsku. Nieobecny tutaj dzisiaj z nami pan Jacek Marczyński, ale spektakl oglądał, nie mógł niestety z powodów osobistych, publicysta dziennika Rzeczpospolita. Rozumiem, że brawa zaocznie też dostanie. Pan Maciej Prus, reżyser teatralny i operowy, przewodniczący jury. Sekretarzem jury będzie pani Wioletta Czajewska-Chrzanowska, nasz rzecznik prasowy.
Mili Państwo, mam ogromną tremę przed tym tygodniem. Pierwszy raz spróbujemy zrobić coś, co wydaje się niemożliwe. To znaczy teatry wszystkie dostały tak mało czasu na przygotowanie spektaklu w naszych warunkach, że graniczy to nieomal z cudem. W nocy jedni wychodzą, drudzy wchodzą. To, co jest normalne w teatrach dramatycznych, w wypadku teatrów muzycznych, gdzie trzeba zainstalować orkiestrę, nagłośnienie, zrobić światła, jest naprawdę bardzo trudne. Więc mam nadzieję, że to się nam wszystko uda. Wierzę w zespół techniczny naszego teatru i wierzę w publiczność, która wspaniale przyjmie wszystkich naszych gości. A teraz bardzo serdecznie proszę na scenę pana marszałka województwa pomorskiego, pana Jana Kozłowskiego i pana prezydenta miasta Gdynia, pana Wojciecha Szczurka o uroczyste otwarcie festiwalu. To są sponsorzy tego festiwalu. Brawa, proszę przed nimi.
Szanowny Panie Premierze, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na drugim Festiwalu Teatrów Muzycznych, ale pierwszym, który się odbywa w formule konkursowej. Ponieważ to są teatry muzyczne, to ja chciałem przypomnieć dwie opinie, bo wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni, proszę Państwa, do opinii Arystotelesa, który powiedział, że muzyka wpływa na uszlachetnienie obyczajów. Ale ja chciałbym przypomnieć jeszcze drugą opinię, bo też trzeba o tym pamiętać. Wprawdzie ona jest z epoki minionej, a wypowiedział ją klasyk, który na każdy temat się wypowiadał, mianowicie Włodzimierz Ilicz, który powiedział, że muzyka może być środkiem do szybkiego zniszczenia społeczeństwa. Jestem bardzo usatysfakcjonowany, że pan dyrektor nie przejął się tą opinią i zafundował nam ten festiwal. Będziemy świadkami wielu spektakli, wielu muzykali. I chciałbym w tym momencie również powiedzieć, co na temat musicalu z kolei powiedział Charles Aznavour. Mianowicie powiedział coś takiego. Musical to sztuka mówiona dla tych, co nie umieją śpiewać, a sztuka śpiewania dla tych, co nie umieją mówić. Ja chciałbym w tym momencie pozdrowić wszystkich, którzy umieją śpiewać, umieją mówić, jak również umieją słuchać.
Dlatego, że na zakończenie, życząc Państwu wielu wrażeń, chciałbym z kolei zacytować postulat samego Van Beethovena, który stwierdził, że muzyka powinna zapalać płomień w sercu mężczyzny i napełniać łzami oczy kobiety. I tym życzeniem otwieram drugi Festiwal Teatrów Muzycznych. Dziękuję bardzo.
Panie premierze, panie marszałku, szanowni państwo, chcę wyrazić wielką radość, że to właśnie w Gdyni po raz drugi możemy gościć teatry muzyczne i ta gdyńska widownia, która przez te wszystkie lata, począwszy od teatru Danuty Baduszkowej, przez wszystkie sukcesy lat minionych, przyzwyczaiła się do przyjmowania, oglądania, słuchania tego, co najlepsze. Dzisiaj rozpoczyna drugą wielką przygodę z Festiwalem Teatrów Muzycznych, przeglądem tego, co najlepsze we wszystkich polskich teatrach muzycznych. Bardzo serdecznie dziękuję panu marszałkowi. Wspólnie z panem marszałkiem prowadzimy ten teatr. To taki trochę eksperyment, ale myślę, że niezwykle udany, bo udaje się łączyć środki pana marszałka, środki miasta dla normalnego prowadzenia tej instytucji, ale też wspólnie podjęliśmy się mecenatu nad tym festiwalem i bardzo nas to cieszy i przynosi wiele satysfakcji. Chciałbym także bardzo serdecznie podziękować panu dyrektorowi Maciejowi Korwinowi, bo to była jego inicjatywa i wysiłek pana dyrektora i całego zespołu Teatru Muzycznego owocuje tym, że możemy dzisiaj rozpocząć tą wielką przygodę spotkania z Polskim Teatrem Muzycznym. Życzę sobie, życzę wszystkim Państwu niezwykłych wrażeń, by każde przedstawienie, które będziemy mogli oglądać, było powodem do wzruszeń, do poruszeń, pobudzało naszą wyobraźnię. I dołączając się do słów pana marszałka, również ja drugi Festiwal Teatrów Muzycznych ogłaszam za otwarty.
Korzystając z okazji, że Państwo bijecie brawo, cieszę się, że w przyszłym roku dotacja obu panów podniesie się znacznie. A tym samym trzeci festiwal uważam za zapowiedziany.